Budujemy sobie taras od podstaw. Tu będzie też altana. Wywierciliśmy piloty. Wstawiliśmy szpile gwintowane M16. Teraz sobie nakręcamy nakrętki. No i za chwilę na nakrętki podkładki, a potem będziemy legarować. To jest 4x4 altana. Piloty wiercone wiertłem 16, 15. Pręty gwintowane 16, ocynkowane. Altana będzie miała czterospadowy dach. Po legarowaniu utniemy sobie szpilki. Oczywiście klucz samoróbka zrobiony z rury. Przyspiesza pracę. Następny filmik pokażę, jak będziemy legarować. Zapraszam.
Już za chwilę specjalne wydanie faktów RMF FM.
Oczywiście praca tylko i wyłącznie przy muzyce
Casual glance.
i dobrym radyjku.
No one has to read between the lines.
Na włókninę pójdzie jeszcze żwirek. <clears throat> No ale to później.
It was springtime.